Wodą zajmuję się od czterdziestu czterech lat, czyli dziesiątego roku życia. Jestem hodowcą ryb akwariowych. Później sprawy zdrowia, mam wiele dyplomów, ale to w sumie nie jest ważne, ponieważ chcę Wam powiedzieć, w jaki sposób wyszedłem z wszystkich tak zwanych chorób nieuleczalnych, bo jak widzicie, mam w tej chwili neuroboreliozę, stwardnienie rozsiane, straciłem wzrok, leżę przykuty do łóżka. Tak było dokładnie pięć lat temu, kiedy po raz trzeci dostałem diagnozę, że zostało mi dwa tygodnie życia. Jak widać, jestem w miarę sprawny, mój akumulator energii życia doładowałem do dziewięćdziesięciu procent, bo na wstępie, tak jak Alfred Hitchcock mówił, że na początku filmu musi być trzęsienie ziemi, a później napięcie ma rosnąć, tak? Więc trzy razy dostałem takie dziwne diagnozy i kiedy w dwa tysiące siedemnastym roku wydałem Księgę Zdrowia Stop dla Raka, a zorganizowałem w latach dwa tysiące dwunastym dziewiętnastym pięćset trzy czterogodzinnych wykładów Stop dla Raka, cukrzycy i G M O. Jako pierwszy w Polsce nagłaśniałem temat genetycznie modyfikowanej żywności i glifosatu, że jest to rakotwórcza silnie substancja. Wyniki badań z gminy Gniewino przedstawiłem też w Księdze Zdrowia. Współpracowałem z księdzem Janem Kaczkowskim i wtedy, kiedy mówiłem, że niestety tu u niego w powiecie puckim najwięcej ludzi umiera, bo to Czarnobyl oczywiście też się do tego przyczynił, ale problem jest w wodzie i w żywności. W dwa tysiące dwudziestym roku dopisałem taką książeczkę, którą też tam na banerze przy wejściu widać, Nanoastax na raka i cukrzycę, czyli jak ocalić życie stu tysięcy Polaków rocznie. Za to, że przekazałem moją pracę naukową z wielu lat życia, oczywiście policja, służby weszły mi do domu i oskarżyły mnie, że ja u siebie w Żukowie, mieszkam na Kaszubach, yy, produkuję lek na koronawirusa. Wszystkie stacje radiowe, telewizyjne na świecie mówiły o mnie, a ja przekazałem tylko taką metodę w takiej małej broszurce, która działa na zasadzie likwidacji stresu oksydacyjnego w organizmie. Kiedy w ubiegłym roku byłem też w sprawie dla reportera Elżbiety Jaworowicz, kiedy też to przekazywałem kolejny raz lekarzom, więc spotkała mnie znowu kolejna agresja, że jak to jest, że Tomasz Dorniak mówi, że sepsę można w ciągu trzech czterech godzin zniwelować. Okazała się niczym, kiedy zadałem sobie jedno podstawowe pytania, pytanie. Dlaczego udało mi się wyjść z raka krtani, tak zwanej cukrzycy, cukry sześćset siedemset, tej neuroboreliozy, bo neuroborelioza jest najstra-, najstraszniejszą chorobą świata, mówię chorobą. Lepiej mieć raka i cukrzycę niż neuroboreliozę, bo ona po prostu to wszystko, nasz organizm się rozpada. Zadawałem sobie to pytanie przez ostatni rok.
I kiedy tutaj u obecnej Kasi byłem na wykładzie i zapytałem, jak myślicie, które, który pomidor, czy ten, co rośnie w Polsce, ma więcej energii, czy ten, co rośnie w Hiszpanii? Ale moi drodzy, ja będę dzisiaj mówił o energii kwantowej, o energii słońca. Jeżeli zrozumiecie to, co w tej chwili powtórzę, to zrozumiecie odpowiedź na wszystkie pytania. Nie trzeba być naukowcem. Wszystko jest energią, wszystko jest energią, wszystko jest energią. Jeżeli człowiek wyjdzie na słońce, załóżmy, że jesteśmy nago, opalamy się nago, dwadzieścia minut, no to każdy powie, no tak, będziemy mieli te dwadzieścia tysięcy jednostek witaminy D trzy. A ja w ogóle nie chcę o żadnych witaminach robić, bo w fizyce kwantowej nie jest ważne, nie ma chorób w ogóle. Więc ja odpowiem, jakby to jest wiedza analogowa, że jest cukrzyca, tak? Co to jest cukrzyca? Ja oczywiście mówię do ludzi świadomych, więc ja się zajmuję tym, co likwiduje przyczyny wszystkich chorób. Ale nie na poziomie analogowym, czyli że trzeba jeść to, jeść tamto, bo wtedy mamy to lub tamto. Oczywiście wyjątkiem jest krzem, bo krzem jest pierwiastkiem życia i każdy z nas musi sobie tą herbatkę ze skrzypu polnego pić, żeby mieć krzem. My mamy strukturę krzemową i w naszym organizmie w każdej sekundzie życia zachodzi około dwa tysiące reakcji chemicznych. Słuchajcie, ale to wszystko jest nieważne. To jest kompletnie nieważne. Bo kiedy zrozumiałem, że wszystko jest energią i że człowiek odżywia się tylko i wyłącznie energią słońca. Zobaczcie, jecie warzywa, owoce, tak? Co to jest? To jest energia słońca. O bretarianach wszyscy słyszeli. Ale my mamy układ pokarmowy jako układ dodatkowy. My tak naprawdę żywimy się fotonami. I za, nie będziemy mówić o mitochondriach w ogóle, bo to też w ogóle kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Proszę jakby na chwilę zapomnieć o wiedzy. Jeżeli ktoś przeczytał wszystkie książki medyczne, jest profesorem medycyny, ma sto fakultetów, to ta jego wiedza równa się zero. To w ogóle nie ma znaczenia. Jeżeli ktoś zrozumie, że odżywiamy się fotonami, a ja w tej chwili piję wodę kwantową, zaraz powiem, co to jest, zrobimy doświadczenia. Jadłem wczoraj, od razu uprzedzam pytania. I odkąd zacząłem stosować tą metodę odżywiania się światłem słonecznym, bo ja wam nie chcę dokładnie opowiadać, kim był Nikola Tesla czy profesor Sedlak, bo to jest wiedza dla was na pewno powszechna, wy to wszyscy wiecie, jesteśmy u ludzi świadomych, tak? Moje odkrycie polega na tym, że przez ostatni rok to, co się zdarzyło u mnie w moim życiu, czyli przenoszenie energii, musiałem naukowo wyjaśnić. Zajmuję się od piętnastu lat algą. Nazwałem ją łososiową. Nie ma takiej algi, ale ja ją nazwałem algą łososiową, ponieważ pięćdziesiąt procent energii życia jest w oceanach. Żebyście dobrze zrozumieli.
Jakie zwierzęta na Ziemi żyją najdłużej? I taki bardzo znany ośrodek badawczy odkrył, że wieloryby umierają w Rowie Mariańskim. Wieloryby, drugie zwierzaki. Rekiny, rekiny. Tak, one również mają tam swoje cmentarzysko. Chodzi o te, które żyją zwierzęta dwieście trzysta lat. I co się okazało? Że ciała tych zwierząt nie rozkładają się. Ale nie dlatego, że jest tam bardzo wysokie ciśnienie, bo przecież są bakterie beztlenowe, tylko po prostu one w sobie zawierają magazyn energii życia, czyli algę łososiową. Ja tą algę łososiową od piętnastu lat jem i zaczęły się robić u mnie w moim organizmie takie dziwne rzeczy, że odzyskałem wzrok. Byłem o wiele bardziej wysportowany. I kiedy zacząłem szukać badań naukowych z Japonii i z Ameryki, okazało się, że w najdroższych klinikach świata stosuje się tą substancję. I kiedy byłem w Szwecji u profesora Stig Stina, to jest człowiek, który pierwszy na świecie przeszczepił ludzkie płuco, jest wybitnym naukowcem. I rozmawialiśmy na ten temat, więc on powiedział, że jeżeli on to wstrzyknie swoim pacjentom, po dwudziestu lat jemu nikt nie zmarł na stole operacyjnym, ponieważ ta substancja powoduje hibernację komórek. Gdybyśmy ją wsadzili do, zamrozili, to po pięćdziesięciu latach ona żyje. I to jest odpowiedź na to, w jaki sposób wyjść ze stwardnienia rozsianego, z neuroboreliozy i tak dalej. Ale co to ma wspólnego z wodą kwantową? Otóż woda kwantowa znajduje się w oceanie, a oprócz tego znajdują się te algi. Więc wieloryb, zjadając tą substancję i pijąc wodę, naturalnie ją pije, prawda? Filtruje plankton, prawda? Zobaczcie, takie wielkie zwierzę filtruje plankton i żyje tak długo. No więc ja przez ostatni rok, wiedząc o tym wszystkim, zacząłem to wszystko po prostu sprawdzać. Ale w tej chwili przeniesiemy się na chwilę do szkoły podstawowej, ponieważ ja to zrobiłem za pomocą dwóch elektrod, najzwyklejszą w świecie elektrolizę wody. Chcę wam powiedzieć, jak jesteście jako konsumenci oszukiwani. Kiedy wchodzicie do hipermarketu, jest na środku stoliczek zdrowa, zdrowa żywność, a tak naprawdę to, to co to jest dookoła, tak? Zobaczcie, krystalicznie czysta woda, a ma tyle chloru. Nie dajcie się oszukać na naklejki, na, na reklamę. Czysta woda. I uwaga, czysta woda o potencjale plus czterysta miliwoltów powoduje wszystkie choroby świata.
Czyli nawet jak bierzecie prysznic i ten chlor wam o głowę uderza, jest, jest ciepło, to wy sobie wdychacie chlor. Komorę gazową sobie robicie. Natomiast ta brudna woda, która zawiera sód, potas, wapń i magnez, to są pierwiastki, metale życia. Ja, moi drodzy, korzystam z laboratorium z Hamiltona w Gdyni i robiłem badania na sód, potas, wapń, magnez. Będzie można się z nimi zapoznać. Ale dlaczego wam o, w ogóle o tym mówię? Ponieważ sześć lat temu, przerażony reklamą, nachalną reklamą odwróconej osmozy, odwrócona osmoza jest to martwa woda o potencjale redoks zero miliwoltów i odbiera nam życie. W jaki sposób? Wysysa z naszego organizmu wszystkie minerały, zabiera nam elektrony. Jeżeli chlorek sodu, czyli sól kuchenną, wrzucimy do wody po odwróconej osmozie, to oczywiście zajdzie dysocjacja, będzie plus i minus. Uczono nas w szkole podstawowej, że tlen i wodór wiązania to jest kąt sto pięć stopni, prawda? No to jest teoria, bo w zależności od pola elektromagnetycznego ten kąt się zmienia. Co zrobić, żeby zwykłą wodę, bo powinniśmy pić wodę, która płynie w głębi ziemi od pięćdziesięciu do stu lat i my ją wydobędziemy. Jeżeli słyszycie o urządzeniach, które robią z wodą jakieś niesamowite rzeczy, oprócz oczyszczania, to psujemy wodę. I nie dajcie się nabrać na odwróconą osmozę, bo to, co się po prostu dzieje i w Polsce, i w Niemczech, na szczęście w Hiszpanii, w Portugalii, we Włoszech już całkowicie zakazali, poili konie krwi arabskiej wodą właśnie po odwróconej osmozie i wszystkie zwierzaki w ciągu trzech miesięcy padły, bo ktoś mi powiedział, że to jest woda, ta czysta woda, to jest po odwróconej osmozie, ona jest piękna, ona nam wszystko przefiltruje. Tak, to, są, to jest H dwa O. Żeby elektron przeskoczył z pierwszej na drugą orbitę, musi być stan wzbudzony, czyli energo, elektron uzyskuje energię. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ wielu obecnych pewnie jeszcze mrozi sobie wodę, tak? Woda zamrożona wygląda oczywiście tak ładnie, lód wygląda, układ heksagonalny, to jest martwa woda. Jeżeli ktoś mrozi wodę i potem sobie ją ochładza i ją pije, to odbiera sobie elektrony z organizmu, czyli zabiera sobie życie, skraca sobie życie. A ja dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że telomeraza to jest sto czterdzieści lat naszego życia. Ja nie będę mówił o przedłużaniu życiu, życia, tylko o nieskracaniu życia. Więc nie, nie mroźcie po prostu wody, bo robicie krzywdę. W naszym żołądku jest trzydzieści siedem stopni, więc powinniśmy pić wodę mniej więcej o tej samej temperaturze, żeby nie było wymiany jonowej, żeby nasz organizm nie tracił energii. Bo normalnie woda, cząsteczki H dwa O to, to jest coś takiego. Jak usłyszycie o strukturyzacji wody, wiecie, gdzie jest woda strukturyzowana?
No właśnie nie. Tylko w człowieku jest woda strukturyzowana. Jeżeli myślicie, że w człowieku jest woda H dwa O, to się też bardzo mylicie, bo w naszym organizmie nie ma w ogóle H dwa O. W ogóle nie ma H dwa O. Chcę wam pokazać, że suchy lód to jest dwutlenek węgla i on ma taki układ. A przy wodzie jest taki. Ale sednem tego, co chcę wam dzisiaj powiedzieć, szukając przez pół roku odpowiedzi, dlaczego ja pozbyłem się wszystkich chorób nieuleczalnych, a piję wodę kwantową, dotarłem do czegoś takiego. I teraz uwaga, wszyscy siedzą. Coś takiego wam powiem, że my możemy obliczyć energię naszego akumulatora życiowego, ile lat będziemy żyli. Ciekawe, nie? A to jest wiedza inżynierów. I to na Politechnice Poznańskiej obliczyli. Jest taki wzór fajny na elektronowolt, to jest jeden przecinek sześćdziesiąt razy dziesięć do minus dziesiątej jouli. To jest energia kinetyczna elektronu po przejściu różnicy potencjałów jednego wolta. I teraz uwaga, bo wam bajki opowiadają, że trzeba sól wsypać do wody, ona wtedy jest super, nie? Takie bajeczki słyszeliście. Chlorek sodu, bardzo prosta rzecz, Na plus, Cl minus. Sód ma minus jeden przecinek pięć jeden elektronowolta, czyli ma małą energię jonizacji, łatwo jest odebrać elektron. Czyli w naszym organizmie powinien być sód, potas, wapń, magnez, ale tym metalom bardzo łatwo odebrać elektron. Odebrać, bardzo łatwo jest odebrać energię życia. Natomiast chlor, ten, który tutaj wytworzyliśmy z wody wodociągowej, ma plus trzy przecinek sześć elektronowolta, czyli ma duże powinowactwo elektronowe, czyli chętnie przyjmuje elektrony. Czyli jak pójdziecie sobie na basen, to skracacie sobie życie. I obliczcie, tu jest wzór. Ja wam tylko podpowiem, że ja kiedy miałem neuroboreliozę, straciłem wzrok, leżałem sparaliżowany przez pół roku, moja energia życia wynosiła mniej więcej dwa procent. Czyli musiałem sobie dziewięćdziesiąt osiem procent doładować. I polecam właśnie biorezonans Sołczeka sobie zrobić. W tej chwili mam energię życiową około dziewięćdziesiąt procent. I czuję, że mój akumulator, tak jak w samochodzie, nie doładuje się nigdy. Już mam ograniczone, wiecie, akumulator się rozładowuje ten i on w końcu musi go wymienić, tak? I człowiek umiera wtedy, kiedy się jemu akumulator życia wyczerpie. Więc nie stosujcie chloru.
Idę do profesora. Idę piętro.
Nie wsypujcie do wody jakichś dziwnych soli. Jeżeli coś wsypujecie do wody, to najpierw sprawdźcie, co wy wsypujecie, a nie słuchajcie porad internetowych. Moi drodzy, półprzewodniki, o krzemie już wspomniałem, pracę profesora Sedlaka warto sobie przyswoić i German.
To są dwa oczywiście półprzewodniki, które odpowiadają za przenoszenie energii życia. Sześć lat temu skonstruowałem takie urządzenie, które się nazywa Jonidor. Ja dziękuję za te kilkaset maili, informacji, bo nie zdążyłem wszystkim podpisać. Jonidor jest urządzeniem, które możemy wziąć pod pachę, pojechać sobie nad jezioro, nad rzekę. Oczywiście też w domu możemy stosować, czy na działce. Podłączamy pompkę dwunastowoltową i możemy wodę skażoną, nawet opadem promieniotwórczym, sobie przetworzyć. Tu podkładamy sobie szklankę i ta woda ma minus sześćset pięćdziesiąt miliwoltów, a jest tu osoba, którą mają w klinice, druga osoba i trzecia, które to stosują, jest to przebadane. Ale też były osoby, które mi do końca nie wierzyły, że jak to jest możliwe, że można takie urządzenie skonstruować. I dały to do badań. Właśnie też do Hamiltona. I okazało się tak, chloru zero, siarki zero, glifosatu zero, co tam coś jeszcze? Fluoru zero, kadmu, ołowiu, rtęci i tak dalej. Powiem jeszcze jedną ciekawą rzecz. Ponieważ tutaj przed chwilą pokazałem o, o zabieraniu elektronów, czym jest ruch wzbudzony. Wodę zwykłą, taką przefiltrowaną możecie sobie za, za, przy okazji jonidora wytworzyć. Wody kwantowej sami w domu nie wytworzycie, ponieważ trzeba dostarczyć ogromną ilość energii elektrycznej, nawet jak macie panele. Czy ktoś wie, jak nasze słońce nam, jaką energię życia nam daje? Ile wat na metr kwadratowy? Panele fotowoltaiczne czterysta watów, tak około. Człowiek może zasymilować tysiąc sześćset watów na metr kwadratowy. Jakbyśmy się nago opalali. Co prawda nie mamy aż takiej powierzchni, to trzeba by z dwóch stron. Zobaczcie, jak to jest pięknie zrobione. Zapamiętajcie, że człowiek odżywia się fotonami. O dualizmie korpuskularno-molekularnym nie będę wam mówił, bo to jest przecież każdy wie z fizyki kwantowej, o co chodzi, o fale elektromagnetyczne. Jeszcze raz, może tak całkiem prosto. Świeci słońce. Roślinka pochłania te fotony. To jest fala elektromagnetyczna i przetwarza to na biomasę. Zwierzak zjada to zielsko i ma energię, a my ludzie zjadamy i to, i to, i mamy energię, tak? Czy to jest dla wszystkich zrozumiałe? I teraz wyobraźcie sobie, że woda kwantowa, która naturalnie występuje w oceanie i mamy algę łososiową, I to, co trzymam tutaj w tym słoiczku, gdybyśmy nic nie jedli, tylko pili wodę i szczyptę sobie po prostu dziennie jedli tego, szczyptę dosłownie, przez cały miesiąc będziemy żyli, będziemy odżywieni, bo to jest akumulator energii słonecznej w oceanie. Dlatego te wieloryby tak długo żyją. Oczywiście jest firma w Stanach, która skapsułkowała to. Podają to pracownikom NASA i tym wszystkim, którzy lecą tam gdzieś w górę, oni wszyscy dostają. Ja powiem jeszcze coś, coś bardziej ciekawego. Ile razy człowiek dziennie może robić prześwietlenie rentgena płuc? Naprawdę? A ja zrobiłem dziesięć razy w ciągu dnia. Jedząc to. To zapobiega promieniowaniu. Tak samo jak na lotniskach niestety ludzie z, z niemowlakami wchodzą pod, tej, wiecie, pod te skanery, nie? Przecież to dziecko jak wyląduje z Frankfurtu nad Menem, na przykład w Rębiechowie, to jaką chorobę będzie miało? Białaczkę. Białaczkę, po prostu białaczkę, tak? Bo jest napromieniowane, jest naświetlone i nadprodukcja limfocytów jest. Moi drodzy, to, co wam, o czym ja wam mówię, co pomogło mi wyjść z wszystkich chorób nieuleczalnych i woda kwantowa, tą, którą ja wam przekazałem, ja wiem, że to może trochę niewiarygodnie brzmieć, ale słuchajcie, dwadzieścia tysięcy ludzi podziękowało mi za uratowanie zdrowia i życia, dużo ludzi z hospicjum wyszło, ale tu mi nie chodzi o ilość. Tak jak Zygfryd ze mną w wywiadzie powiedział, nie patentuj tego. Ja bym mógł opatentować magazyn energii życia, ale jeżeli ja to opatentuję, to co? Gdzie wy to kupicie? Nigdzie. <laughs> W aptece. <laughs> Dobry kawał. Profesorowie medycyny mówią mi w taki sposób. Wie pan co? Pan nam robotę zabiera. Bo jakbyśmy ludziom tą wodę dawali i tą algę, to wszyscy by ze szpitali zdrowi wyszli. A ja mówię, tak właśnie jest w Japonii, bo lekarz dostaje pieniądze za to, że ludzie nie chorują. I to, o czym ja wam mówię, w japońskich szpitalach, w każdym szpitalu woda i alga, nie będę po łacinie mówił łacińskiej nazwy, żeby też nie wprowadzać w błąd, to jest stosowane po prostu w każdym szpitalu. Naj, najbogatsi ludzie świata z tego korzystają w Stanach Zjednoczonych i żyjemy w takim świecie, gdzie jak się mówi o takich rzeczach, to ludzie mówią, ale to jest po prostu niemożliwe.
Z chlorellą i spiruliną.
Nie będę dzisiaj się wypowiadał na ten temat. W Księdze Zdrowia to wszystko opisałem. Generalnie proszę Proszę nie mylić tych alg z tą algą, bo to jest jedna jedyna alga, która wrzucona do ścieków nie asymiluje, ona odpycha, ma szesnaście elektronów na ostatniej powłoce, odpycha, pod mikroskopem widać, że jest białe pole, nie asymiluje metali ciężkich. Jedna jedyna. Dlatego w naszym organizmie, jak my to, mówię, szczyptę sobie weźmiemy dziennie, to nie tylko, że nam dodaje energii, i powiem teraz coś, no co jedna osoba tu na tej sali na pewno zrozumie. Nie wiem, czy więcej, proszę się nie obrażać. Bo pan pewnie pytał o oczyszczanie, tak jak mamy metale ciężkie. Kadm, kadm, ołów, rtęć, tak? Jeżeli ja panu teraz powiem, że woda kwantowa, i tu przed chwilą powiedziałem o wzbudzeniu elektronów, metale ciężkie zamieni na życiodajny sód, potas, wapń, magnez, to pan mi uwierzy, czy nie?